Hejka kochani z tej strony Talix, no i witam was w kolejnym odcinku z Blockstar Planet. No i w dzisiejszym odcinku będziemy przychodzić tylko parkury, które budował kiedyś Mikalo. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do oglądania. Okej, okay, lecimy na pierwszy tutaj jakiś parkour dla początkujących zbudowany 3 miesiące temu, także dosyć niedawno. I ja w ogóle długo zastanawiałam się nad tym, co mogę z Block Star Planet nagrać, bo e, tak jak mówiłam w odcinku, że ja nie chcę rezygnować tak w 100%, jeżeli będę miał jakiś fajny pomysł, to właśnie nagram taki odcinek, albo będę robiła po prostu tylko live z Block Star Planet, a jak widzicie, normalnie wymyślałam jakiś odcinek, ale naprawdę ledwie co udało mi się wymyślić, ale... Na szczęście mam jakiś odcinek z tego Blockstar Planet, także mam nadzieję, że Wam się on spodoba. Nie jest on jakoś super kreatywny, bo jest to tylko przychodzenie parkourów, ale uwierzcie, naprawdę się starałam wymyślić jakiś odcinek. Także dobra, lecimy sobie tutaj po tęczy, czyli to jest taki głównie Rainbow Parkour i on jest właśnie dla początkujących, czyli w sumie dla mnie, bo ja mega dawno nie grałam w Blockstar Planet, dzisiaj tylko na live. Ie. Aha, i już mamy metę 43 sekundy nam to zajęło, okej. Okay. I oczywiście są lagi na Blockstar Planet, nadal tego nie naprawili i przez to nie mogę wejść do mety, serio. Dobra, o jest, udało się. Także przyszłam pierwszy parkur, lecimy na kolejny. Szybki parkour, budowany rok temu, także dosyć dawno z oceną trudną. Mi się wydaje, w ogóle że to jest sekundówka, ale nie wiem, nie chcę mi się sprawdzać, także lecimy. Ja nie mogę, ale mi dziwnie, bo mega dawno nie nagrywałam żadnego odcinka z Blockstar Planet, serio. Długo zastanawiałam się właśnie co mogę nagrać Ale jak widzicie Na szczęście coś wymyślałam Tak jak mówiłam Dobra, lecimy sobie tutaj, teraz na dół Następnie tutaj Ja nie mogę, serio nie wiem co ja mam w ogóle mówić Jak jestem na tym parkurze Idziemy sobie teraz tu, wow, okej okay. Na szczęście się udało Ja już ten parkur, pamiętam, że Mikalo go budował Jak było Chyba to właśnie nowe wydarzenie W sensie kolekcja była tych klocków to pamiętam, że wtedy Mikalo właśnie nagrał taki odcinek, że właśnie są to nowe klocki. Dobra, moi drodzy, udało nam się przejść ten parkur. O, nawet go przechodziłam już. Idziemy sobie na następny, nie wiem ile w ogóle chcę przejść tych parkurów. Nowy klocek parkur. W sumie tego parkura nie kojarzę, jak on budował. Naprawdę, totalnie nie. Ale sobie lecimy tutaj i oczywiście zginęłam standardowo. O, jojko. <grym> Pozdrawiam, jojka. Lecimy sobie. Sorry, jak ciągle się powtarzam, ale zapomniałam, jak to jest w ogóle nagrywać, właśnie odcinki z Blockstar Planet. Bo, jak nagrywam vlogi, to ciągle mówię coś innego, a tutaj ciągle mówi jakieś lecimy, skaczymy sobie. Także wybaczcie, moi drodzy, jeżeli zbyt się powtarzam. Joko w sumie radzi sobie lepiej niż ja, ale no w sumie wiecie, on e, dalej nagrywa Blockstar Star Planet tak regularnie Regu regularnie, <grym> nie to co ja. Także mu idzie znacznie lepiej, dobra. Powinnam to chyba nazwać parkour z Djoyko. No nie zginęłam. Nie wiem, ile chcę przejść tych parkourów, ale chyba trzy jakoś. Yy, albo nie no, cztery, może pięć. Nie chcę też, żeby odcinek wyszedł zbyt wiecie, taki nudny, bo jednak oglądanie parkourów nie jest zbyt ciekawym pomysłem, ale stwierdziłam, że lepsze to niż nic, dobra. Lecimy sobie tutaj w dół. O, Joyko już wyszedł, opuścił mnie. Yy, następnie tutaj, oki, okay, oki. Okay. Skaczymy sobie do góry. O nie? Okej, okay, udało się, bo ja w sumie z Blockstar Plant. Jedyne, co bym miała w, w pomysłach, żeby nagrywać, to tylko co, jak przychodzą jakieś parkury. Dlatego właśnie, tak jakby trochę zrezygnowałam z tego nagrywania tej gry. Dlatego ze względu głównie właśnie na to, że nie miałabym pomysłów, a nagrywanie ciągle przychodzenia jakichś parkurów jest totalnie bez sensu. Tak więc, dlatego. Zdecydowałam się trochę na zmienienie kontentu, ale jak widać nie zrezygnowałam zupełnie z Blockstar Planet, bo jakieś tam odcinki się pojawiać na pewno będą, a tym bardziej live'y, które są trochę słabiutkie, bo mało kto już właśnie chce oglądać live z Blockstar Planet, ale i tak robię sobie te liveiki, postaram się je robić codziennie, ale już w sobotę właśnie wyjeżdżam wtedy, gdy widzicie ten odcinek. No ja przy mecie, nie ja nie przychodzę tego już kolejny raz, załóżmy, że ja to przeszłam, bo tam była meta. Parkour z oceną niemożliwą, także będzie na pewno dosyć ciężko, tym bardziej, że dawno nie grałam. Tam chyba nie było żadnych kluczy. Lecimy sobie tu. Wow. Serio nie mam pojęcia, czemu akurat wybrałam właśnie taki odcinek, że tylko parkoury mi Po prostu jakoś tak. Jedyne co wpadło mi do głowy, bo zastanawiałam się dosyć długo, właśnie co mogę nagrać, ale po prostu miałam dosłownie zero pomysłów. Dlatego będę naprawdę bardzo wdzięczna za każdy pomysł. Możecie w komentarzach pisać pomysły nawet mogą być to jakieś głupie pomysły, bo zawsze można się zainspirować i ewentualnie zmienić to. Także mega będę wdzięczna za każdy pomysł na odcinek z Blog Star Planet, bo. Ja tak jak mówiłam, nie chcę rezygnować zupełnie z tej gry, bo ja w tą grę zaczęłam grać już gdy miałam 9 lat, także byłoby mi trochę szkoda zrezygnować z gry, z która właśnie towarzyszy mi już od dzieciaka, dlatego nagrywam ten odcinek dzisiaj, ale głównie to nagrywam sobie jakieś tam vlogi, bo w sumie fajnie mi się nagrywa, wy też je dosyć lubicie. Oa, okej, okay, udało się. Lecimy sobie tutaj teraz skaczemy pyk pyk, okej, okay, ja nie mogę, co ja w ogóle gadam w tym odcinku, naprawdę. Ja nie umiem po prostu mówić, jak przychodzę parkury już zapomniałam, jak to się w ogóle robi. Mam na sobie w ogóle na skinie te fajne kapciochy, które były w ostatniej aktualizacji. Spodobało mi się naprawdę takie fajne, miśkowe, super są. I tutaj teraz. Okej, okay, mamy głowę Mikalo i jest teraz kryształek, o nie! Dobra, udało się. Mamy trampolinę. Yy, okej, okay, tutaj ja nie mogę, nie ogarniam nic praktycznie. Ej, dosyć w sumie Jak zwykle, ale na szczęście blisko Dosyć w sumie długi jest ten parkour I myślę, że to już będzie ostatni Bo ten parkour zajmie mi z, 3 minuty, może z 4 I to już będzie chyba właśnie na tyle Jeżeli chodzi o ten odcinek wtedy Ja nie mogę, ale wysokie tutaj jest Mamy kryształ z trampoliną Co? Aha, dobra, tam mnie wybiło Nie widziałam tej trampoliny To musimy sobie na telewizorek Na Okej, okay, stanąć mi się udało i gdzie niby teraz? Aha, tutaj Pamiętam jak była aktualizacja z tymi właśnie y, rzeczami do kopania Rzeczami do kopania Okej okay. Idziemy sobie szybciutko No, ja nie mogę, serio Ej, Jak ja tego nie przejdę, to serio będę nubem Nubem już totalnym Ale patrzcie, tam jest meta To po cichu liczę na to, że mi się może jednak uda to przejść Ale tutaj jest niepotrzebnie zrobiona ta trampolina Bo ona mnie tylko denerwuje Kurde, no tak blisko, jestem serio. Nie no, widzowie, nie mogę się poddać, muszę to przejść. Przecież od tego zależy moja reputacja. Nie no, co ja gadam. No i lecimy sobie, udało mi się ominąć tamto. Także mamy teraz coś takiego. Aha, i tutaj są te kule czarne. Także musimy na nie uważać. I chyba się uda jednak przejść ten parkur. Zwątpiłam szczerze, a jednak się uda. Bo tak, teraz tam prosto i już mamy metę. Naprawdę, mega się cieszę, że udało mi się przejść jakiś parkur, ale już ta CHP. Przeszłam, moi drodzy, niemożliwy parkur, także. Jestem z siebie mega dumna. Więc w sumie to chyba już na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki do góry. Będę wdzięczna również właśnie za każdy pomysł na odcinek oraz możecie mi również pisać pomysły na odcinki z twarzą, bo będę dalej nagrywała również vlogi. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!